Zapraszam Was dziś na wyjątkowe klopsy z marchewką i groszkiem, które kochają dzieci i dorośli. Zaczynajmy! Cebulę kroję w drobną kostkę. Natkę pietruszki drobno siekam. Przygotowanie klopsów zaczynam od podsmażenia cebuli. W czasie, gdy podsmaża się cebula, łączę ze sobą składniki na klopsy. Do mięsa dodaję sól, pieprz, czosnek granulowany, jajko oraz bułkę tartą. Dodaję także natkę. Do mięsa przekładam podsmażoną cebulę. Wszystkie składniki na klopsy wyrabiam na jednolitą masę. Przygotowane mięso odstawiam na dziesięć minut, aby bułka tarta wchłonęła nadmiar płynu. Z mięsa formuję niewielkie klopsy. Gotowe obtaczam w mące. Na tą samą patelnię, na której podsmażałam cebulę, dodaję niewielką porcję oleju. Następnie podsmażam na niej klopsy, aż się zrumienią. Podsmażone klopsy zdejmuję z patelni. Na tą samą patelnię dodaję niewielką ilość oleju. Dodaję pokrojoną w piórka cebulę i podsmażam przez chwilę. Gdy cebula zmięknie, dodaję mrożoną marchewkę z groszkiem. Następnie do warzyw przekładam podsmażone klopsiki. Całość zalewam bulionem lub wodą. Dodaję śmietankę i gotuję, aż sos lekko zgęstnieje. Gdy sos zgęstnie, posypuję go natką pietruszki. Gotowe klopsy podawaj z ulubionymi dodatkami. Wybierasz ryż czy kaszę? Smacznego!